Dzień dobry. W tym tygodniu czeka nas trochę planetarnego zamieszania, bo zbliżają się święta i to zwykle jest bardzo nerwowy czas, dlatego że planety na niebie nie będą ustawiały się w konfiguracjach, które pozwolą nam odpocząć i poczuć się przesadnie wyluzowanymi. Wręcz przeciwnie, znaki ogniste, czyli barany, lwy i strzelce, w tym tygodniu poczują, że ze wszystkim trzeba przyspieszyć, będą chciały być we wszystkim pierwsze. Trzeba będzie uważać na to, co barany wymyślą, dlatego że te pomysły będą bardzo dobre, ale może się okazać, że nie wszystkim wokół się podobają. We wtorek i środę barany mogą być z tego powodu trochę smutne, a nawet konfliktowe, ale już reszta tygodnia, kiedy księżyc znajdzie się w opozycji do waszego znaku, okaże się o wiele bardziej sprzyjająca. W piątek Wenus, która znajdzie się w sekstylu do waszego znaku zodiaku, przyprowadzi więcej życzliwych i miłych osób, więc nie martwcie się, bądźcie cierpliwi, spokojnie załatwiajcie swoje sprawy, bo pod koniec tygodnia okaże się, że jednak z dużej ilości problemów udało się wybrnąć i daliście sobie ze wszystkim radę. Strzelce też będą trochę nerwowe, słońce jeszcze do niedzieli przebywa w waszym znaku zodiaku, więc to jest dobry czas, żeby uporać się z zakupami i porządkami, ale wy też musicie we wtorek i środę liczyć się z tym, że nie wszyscy ludzie będą chcieli wypełniać wasze polecenia. Strzelce tego nie lubią, więc ten wtorek i środę mogą być czasem wzmożonych kontroli, dyskusji i straty czasu na różne rozmowy. O wiele lepsza dla Was końcówka tygodnia. Od czwartku Księżyc pomoże Wam sprawnie nadrobić różne zaległości, a od piątku Wenus, która znajdzie się w sekstylu do Waszego znaku zodiaku, będzie sprzyjać udanym zakupom, umawianiu się z rodziną na różne świąteczne wydarzenia, no i okaże się, że jednak jesteście w całkiem niezłym humorze. Silne, bardzo pewne siebie będą lwy, które też są znakiem ognistym. Lwom w tym tygodniu powodzenie będzie sprzyjać. Mars sprawi, że nikt nie odważy się nawet pisnąć. Jeżeli zarządzicie, że ma być tak, a nie inaczej, to otoczenie będzie musiało się Wam podporządkować. Dopiero spokojniej zrobi się od piątku, kiedy Wenus w opozycji do waszego znaku zodiaku sprawi, że przypomnicie sobie o miłości, postanowicie kupić dodatkowe prezenty dla kogoś, no i w weekend trudno będzie lwy zatrzymać w domu, bo tyle będzie się działo, że no różne gotowania czy porządki mogą na tym trochę ucierpieć, ale nie martwcie się, może ktoś inny to za was załatwi. Znaki ziemskie, czyli byki, panny i koziorożce, w tym tygodniu będą zwarte, opanowane i gotowe, żeby się wszystkim zająć. Na byki możemy liczyć. Mars, co prawda, będzie sprawiać, że mogą być byki trochę nerwowe, trzeba będzie zadbać o zdrowie, ale pozostałe planety będą bardzo korzystnie na wasze sprawy wpływać. Postarajcie się tylko pogodzić z krewnymi, przyjaciółmi, żeby na święta nie mieć w tej dziedzinie życia zaległości.
Dlatego, że Mars powoduje, że czasami bywacie konfliktowi, ale od piątku Wenus w kwadraturze sprawi, że to Wy będziecie dowodzić rodzinom, wszyscy się Wam podporządkują i będzie po prostu trochę milej i wygodniej. Panny też będą silne, zdecydowane, bardzo pewne siebie. Merkury przyniesie im dobre pomysły na różne zimowe wyjazdy. Więc nie tylko będziecie zajmować się zakupami, ale też szukaniem biletów, rezerwowaniem hoteli. Warto będzie się gdzieś ruszyć. Jowisz w trygonie do waszego znaku zodiaku wskazuje, że też ten koniec roku będzie bardzo udany, jeżeli chodzi o sprawy towarzyskie. Więc w tym tygodniu najważniejsze sprawy panny załatwiajcie we wtorek i środę. Wtedy księżyc w waszym znaku zodiaku bardzo wam sprzyja, a reszta to już planowanie świąt, przyjemności i różnych podróży. Koziorożce też mają przed sobą bardzo dobry tydzień, chociaż mogą już mieć trochę dosyć tego świątecznego nastroju. Jeszcze się te święta nie zaczęły, a koziorożce już będą zmęczone widokiem Mikołajów i kolęd. No to wskazuje na to, że wy jesteście zmęczeni, musicie trochę odpocząć, co nie będzie wcale takie łatwe w tym tygodniu. Wenus na szczęście, która do piątku przebywa w waszym znaku zodiaku, spowoduje, że będzie mniej konfliktów i problemów, ale weekend to jest ten czas, w którym koziorożce muszą mieć chwilę dla siebie. Muszą zwolnić, zająć się swoim hobby, obejrzeć sobie jakiś serial, po to, żeby móc odzyskać siły. W niedzielę Słońce wkroczy do waszego znaku zodiaku, więc cała masa trudnych spraw zacznie się powoli wyjaśniać. Znaki powietrzne, czyli bliźnięta, wagi i wodniki, w tym tygodniu będą zajęte tym, czym trzeba być zajętym w tym tygodniu, czyli kupowaniem, pakowaniem prezentów, pakowaniem samochodu na wyjazd, rozmowami przez telefon na temat tego, kto gdzie będzie szedł i kto dokąd będzie wyjeżdżał. Bliźniaki, idealny czas, żeby zacząć te podróże planować i ogarniać. Merkury, który jest w opozycji do waszego znaku zodiaku, sprawi, że i zakupy, i podróże, i towarzyskie spotkania będą bardzo udane, natomiast porządkami, gotowaniem, praniem zasłon bliźnięta w tym tygodniu absolutnie nie będą się przejmować, co w weekend może skończyć się małą domową awanturą, więc lepiej na ten temat uważajcie. Wagi będą nadal skoncentrowane na domu i rodzinie i ten tydzień sprzyja kupowaniu różnych rzeczy, pakowaniu prezentów, ale też w tym tygodniu łatwiej będzie zakończyć Wam różne sąsiedzkie i towarzyskie konflikty. Od piątku Wenus, która znajdzie się w trygonie do Waszego znaku zodiaku, przyniesie Wam też wielkie szczęście w miłości, więc postarajcie się z wielkich porządków czy zakupów chociaż na chwilę urwać na randkę. Wodniki też dopiero od piątku będą w dobrym humorze. Wcześniej obowiązki, sprzątanie, porządki, bieganie z jednej służbowej imprezy na drugą, to jest to, co wodniki czeka. Ale w piątek olbrzymia zmiana na niebie, ponieważ Wenus wkroczy do waszego znaku zodiaku, przyniesie wam szczęście w miłości, przyniesie wam o wiele lepszy humor, przyniesie wam szansę na nowe znajomości, więc bądźcie dobrej myśli i byle do piątku. Znaki wodne, czyli raki, skorpiony i ryby, będą chciały służyć wszystkim pomocą. Na dobre serce raków możemy w tym tygodniu liczyć, one będą doradzać, one będą wyszukiwać najlepsze promocje, one będą łagodzić różne konflikty, więc jest to dla raków bardzo dobry tydzień.
Za to w weekend zadbajcie też o swoje zdrowie i wygodę. Księżyc w trygonie radzi Wam trochę wyłączyć się z tłumu, może nie ulegać tak bardzo zachciankom przyjaciół albo rodziny i też znaleźć chwilę dla siebie. Może w towarzystwie koziorożca. Te dwa znaki zodiaku dużo będzie w tym tygodniu łączyć. Silne, pewne siebie i zdecydowane będą skorpiony. Mars dalej w Waszym znaku zodiaku sprawia, że macie najwięcej mocy ze wszystkich, że jesteście w stanie brać różne trudne sprawy w swoje ręce, rządzić innymi ludźmi. To jest dobry kierunek w tym tygodniu, ale na szczęście w weekend zrobi się wokół Was trochę spokojniej. Wenus w kwadraturze do Waszego znaku zodiaku sprawi, że błyskawicznie zrobicie porządki, wybierzecie się na zakupy, zadbacie o domową atmosferę i będziecie też bardzo życzliwi dla swojej rodziny. Rybom nikt nie będzie w tym tygodniu przeszkadzać, ani się wtrącać w ich sprawy. Ryby sobie na spokojnie wszystko zrobią i uporządkują. Szukajcie też pomocników we wtorek i środę, bo księżyc w opozycji mówi, że nie wszystko musicie robić sami. Ale koniec tygodnia już dla ryb to jest taki czas, kiedy będą już chciały dekorować choinkę, już chciały pakować prezenty, już będą śpiewały kolendy i weekend szczególnie, kiedy księżyc znajdzie się w trygonie do waszego znaku zodiaku, to jest dobry czas, żeby po prostu nacieszyć się bliskimi, nacieszyć się miłością. Powodzenie też będzie bardzo mocno Wam sprzyjać. Dziękuję wszystkim, życzę udanego tygodnia, a po opis tego, co będzie się działo w poszczególne dni tygodnia, zapraszam do oglądania filmu, który przygotowała Izabela Podlaska-Konkel. Jeśli chcesz być na bieżąco z tym, co dzieje się na niebie, subskrybuj nasz kanał. Zapraszamy!